Witam was ludzie, z tej strony Survi, a my kontynuujemy nasze przygody w Kangurku Kao. W tym odcinku się udajemy do Gór Zmarzlistych? Dobrze kojarzę? Dobra, to idziemy do okrętu naszego złomusia. Ten złomuś to był w Eleksie, a nie tutaj. Z góry Zmarzliste. Dobra, udaj się. To będzie gdzieś tak 5 minut odcinka. Może dłużej. Idziemy czyścić przy okazji tą wioskę. Tam, jak widzę, to jest tak. Wioska, 4 mapy. Wioska, 4 mapy. Aha.
O mnie się nie martwcie. Podłubię sobie przy złomku, czekając na was. Gdybym wyregulował to i podkręcił tamto, tak, a wtedy mógłbym... Idealnie, to znaczy, że mogę... O, tak, <laughs> przepraszam chłopaki, powodzenia!
Dobra, dwa portale na pewno widzę.
Chyba wieczny wojownik dotarł tutaj przed nami.
Najstarsza zawsze lubiła kryształy. Nie zdziwi mnie, jeśli straciła dla jednego głowę. Zwłaszcza dużego.
Wiesz, jak ją znaleźć?
Może...
Witamy w Centrum Spa i Wellness w Górach Zmarzlistych. Zapisz się już teraz, by rozpocząć niezwykły proces odnowy. Pierwsza faza to mroźny kanion, gdzie spotkasz naszych słynnych mistrzów treningu. Potem możesz skorzystać z wyjątkowego spa, gorące źródła lub zaszaleć na lodowych zboczach. Kto wie, może na końcu swojej podróży poznasz słynną duchową matkę. Powodzenia!
To pewnie ona.
Na pewno używa wielu imion. No dobra, to chyba muszę przejść ten proces odnowy. Chyba że, skoro ją znasz, może mógłbyś, no wiesz, użyć swojego wdzięku i umówić mnie z nią?
Nie, niemożliwe. Byliśmy, ona i ja. Za młody jesteś. Nie zrozumiesz.
Dobra, dobra, przynajmniej spróbowałem. No to chyba czas, żebym znowu zrobił swoje.
O Jezu.
No?
Cicho bądź. Ja to idę po pieniądze. Ty, a ty nie przyzłomusiłaś się?
Dobra, przy okazji szukamy... Ogień już? Na miejscu? Dobra. Szukamy kryształów. No ile tu weź? 8, 3, 3 runy. Run. Momencik. Runy, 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 runy. No właśnie. Będę musiał się wrócić, bo jedna runa gdzieś tam została. O! Tego to nie widziałem. Kasa. Nie pogardzę. Zaraz kurki trzeba będzie zmienić. Na następny odcinek. Jak starczy kasy. Dobra. Diament. Jakiś, ale nie taki do zbioru. Dobra. To się da rozwalić na szczęście. Tu też nic. A tu? Tak to... Noż cholera. Coś czuję, że to dalej. What the... Ale tu będzie skakania. Ja widzę. Dobry. Och, tylko dla podobno życzę miłego serca hostessa. Witaj, masz kupon na następną fazę. Jaki kurde kupon? Ja chcę pieniądze. Lepiej mi powiedzcie, gdzie jest handlarz. 40 prawie, że... O matko boska. Świątynia duszy. Małpy? A wy skąd? Zbyt mi korci. Bon. <laughs> Tutaj 30. Pewnie też 30. Groźny kanion. 26. Dobra, ale handlarza nie widzę. Dobra, no! Chodź tu! Nie będę skakał dalej. Bo się zabiję. Chodź tu. W wazonie. E? Dobra, tu jest wieczna studnia. Główna, że tak to określę. Dobra, rypać te wazony. Raczej tylko złoto będzie w nich będzie. Małpiak. O, widzę handlarza. Mimka chyba.
Tutaj. Kasa. I ogień. Zaraz spożytkuję go gdzieś pewnie. Spadaj. Tu jest niewidzialna ściana. Siema, Hemek.
Proszę powiedz, że nie jesteś Minkim, tylko jego bratem, bliźniakiem albo sobowtórem.
Ja też za tobą tęskniłem. Właściwie tutaj nie jestem zwykłym Minkim. Tutaj znają mnie jako Minka fashionistę. Jestem influencerem, modowym guru, wiesz?
Już mi żal twoich followersów.
Hej, ale jak chcesz coś kupić, to jestem do dyspozycji. Z czegoś trzeba żyć. Ci tutaj chcą tylko robić sobie ze mną zdjęcia. Za darmo, dasz wiarę?
<laughs> Mnie obchodzi tylko to. Bo u każdego handlarza na dzień dobry można kupić dwa. Minki. <laughs> O. Nie, myślałem. Coś tu. No jest. Tu jest okno, ale to później zobaczę. Tylko tu pozbieram pieniądze, bo one są bardzo potrzebne na następnej miejscówce. No nie, przez okno nie wyjdę. Cicho bądź. Dobry, dobry. Chodź tu. Dobra. Aha, te okna mi nic nie dawały. Tu jest woda, tylko nie wiem, czy się w niej nie utopię. Tamten się wbawi w latającą kozę. A nie, skaczącą. Dobra. Tu diamenta widzę. Coś to jest? Rurkę widzę, w której mogę się ślizgać. I ona z góry. Dobra. Tam nic nie było. Dobra. Idziemy na tę rurę. Wiedziałem. Jak to się... A, tak. Spadaj. A, nie to chciałem. Dobra. Bo jak spadnę, to się tepnę na sam początek. Aha. Czy to tutaj doprowadziło? To skąd te haki idą w takim razie? Jak to były te pierścienie?
I przy okazji jeden diament na 8. Zaryzykuję. O. Się nie utopię. Dobra. Przyjemna informacja. Byłem pewny, że się tutaj utopię. Dla jaj go wolno. Spodziewałem się czegoś kolwiek znaleźć. Skąd ten hak? Stąd, stąd. Coś czuję, że tu miała być hopka. I dlatego tu jest. Dobra. Spróbuję jeszcze jakoś naokoło. Może tu doskoczę? Nie. Nie ma szans. Dobra. Ej! Skakuj. Spróbuję jeszcze stąd coś wykombinować. Czy tak się atakuje? Dobra, warto zapamiętać. No nie. To mnie tylko tutaj doprowadza. Chociaż handlarz jest bez problemu. A! Ja być głupi. Przecież tędy się przejdzie. Otworzę to? Kurde bela. Trzech mi braknie. Co? <laughs> Potem mogę zjeżdżać? <laughs> Fajnie. Dobra, czyli tak. Stamtąd to wejdziemy później. Bo tu będzie hopka chyba. Albo hak. I tam się dostanę tam. Ale tam na górę. O cholera. Nie zauważyłem, że tu dziury nie ma. Znaczy, że jest dziura. Ale tu na górę bym coś zobaczył. Bo to wygląda, jakbym mógł. Bo tu chyba Minki nie siedzi. Stary pan Bombober. Ha! Fajny smaczek. Jest strzała w kolanie. Boberek. <laughs> E? Co mi to daje? Jak nie mogę nic. A, tu jeszcze. Dobra. Myślałem, że coś tu jest. Szczerze, liczyłem na coś więcej. A tam się da? Chyba nie. Dobra. Dobra, pieniądze są. Czyli nic więcej. Ale fajne miejsce na zakończenie. Więc cześć, czołem, nara. I hej!